Ja po pierwszym dniu już po prostu płakałem.
Aktywna regeneracja.
Czuję się na, jak na wakacjach.
Nie wiem, jak tu zejść, no ale nie ma innej drogi.
Cześć wszystkim, tutaj Mateusz, witam Was bardzo gorąco i serdecznie po raz kolejny na kanale M Z Store. Dzisiaj mamy kolejny epizod z przygotowań Franka do jego charytatywnej walki. Mamy takiego luźnego vloga, jest aktualnie Franek z chłopakami, z jego trenerem na obozie obok Zakopanego. No i właśnie jadę tam, jadę go odwiedzić, jadę ich odwiedzić, jadę zdać taką małą Wam relację z tego, jak ten obóz wyglądał. Dzisiaj z tego, co dobrze wiem, to mają taki bardziej rest day, dzień dla siebie, też może jakiś lekki trening, ale bardziej odpoczynek, regeneracja. Będą również oglądali K S W, także może zrobimy jakieś małe typowanie. No ogólnie zapowiada się bardzo fajny dzień. Ja właśnie jestem w drodze, mam jeszcze jakieś, jakieś półtorej godziny drogi. No i co? I widzimy się już na miejscu. Dobra, jesteśmy na miejscu. Dotarłem.
Siemaneczko, tak, znajdujemy się w miejscowości Łapszanka, to jest gdzieś w obrębie Zakopanego, ja na mapie się nie znam, ale tak mi powiedzieli. Jesteśmy już po trzech dniach ostrego chodzenia w górach, ja jestem tak zakwaszony, że po prostu ledwo wstaję z łóżka. Dzisiaj Mati mnie obudził, kurczę, nie wiem, ósma, ósma trzydzieści, musiałem się zwlec. Eee, no co, otwieramy trzeci odcinek e, serii Walczę by żyć, czyli przygotowujemy się do charytatywnej gali bokserskiej. Wyjechaliśmy sobie właśnie w góry z ekipą z Academia Gorila z Warszawy. To jest sekcja kickboxingu, Muay Thai tak naprawdę. Ja u nich robię na razie tylko boksik, bo gala będzie w boksie. No i co, robimy sobie taki obozik tlenowy, właśnie biegamy po górach, chodzimy, trochę się wspinamy. Dzisiaj mamy taki luźny dzień, typowy rest day, mamy w zamiar pójść sobie gdzieś na termy, jakieś masaże, może spa, może spa, zobaczymy. A wieczorkiem oglądamy K S W, bo dzisiaj jest sobota, czyli dzień gali. E, Może zrobimy jakieś typowanko, zobaczymy kto kurde... Mm, no kto trafi, kto nie trafi, kto wygra, a kto niestety będzie musiał odejść na tarczy. No, mamy taki domek.
Na luzaczku.
O Jezu, on naprawdę nagrywa, kurwa.
<laughs> Wszystko zobaczycie, do weryfikacji. Nie, tu kurwa źle mrugnęła.
Tak. Tej koszulki. Franek ogólnie e, ma też kilka, kilka zrzutów z tego, z tych trzech dni, nie? Na telefonie.
Tak, właśnie wybieramy, z, z, w, no kurde, wcieliłem się w rolę vlogera.
Tak, także, także pewnie w tym vlogu też zobaczą, zobaczą kilka takich ujęć z tego, co się działo.
<laughs> Już się nie umiem wysłowić przez te góry. Ja po pierwszym dniu już po prostu płakałem. Jak jechaliśmy drugi dzień rano w busie, to płakałem. Normalnie miałem łzy i mówię, nie no, nie dam rady.
I see 'em lurking, I see the serpents, I see 'em lurking.
<laughs>
I just work, I don't complain. When I'm at home, I do my thing. When my vocals piercing through this beat, I know they feel the pain. I got things in my mental you would think.
Kurde,
A ja włączam właśnie nagrywanie, miałem powiedzieć siemanko, piąta dwadzieścia, my właśnie wychodzimy. <laughs>
You would think I am insane. Hold up, whatever goes round, boy, just don't be losing frames. So I'm deep up in this game. Yesterday released a debut. Sit back and celebrate, it's something that I can't do. Nah, so I proceed to go ahead and they looking at
Cała ekipka już sobie siedzi. Proszę bardzo. Nastroje, kurde, fantastyczne. I wszyscy tylko w telefonach. Tylko nie ja, tylko nie ja.
Wszyscy są uśmiechnięci i w telefonach.
<laughs> Ja, ja telefon schowany. Tak, ja leżę, odpoczywam, bez telefonu.
Jak jest w końcu jakiś plan? Czy dalej go nie ma?
Plan jest taki, że jedziemy na początku do Zakopanego i później zobaczymy co, albo sauny, jakieś termy, albo idziemy.
Czyli nie ma planu.
Nie ma planu, kurde, jak zwykle. Trudne pytania zadajesz. Od trzech dni nie ma planu, a ty się pytasz, czy jest plan. <laughs>
A nie tak?
Jak to mówią, jest ciężko, ale stabilnie. Czy jakoś tak. Śpiewa. True focus, kurwa. O kurde, no teraz to jest git, słuchajcie. Tajlandia, kolebka, kurde, Muay Thai chyba, nie?
No to jest kolebka właśnie jakby. Jest trochę spór pomiędzy Birmą a Tajlandią. Birmińczycy uważają, że to jest ich narodowy sport, a Tajowie z kolei, że jednak należy to do nich. Trochę tak, ale, ale jednak, no kurczę, to jest trochę jakby, mm, jeżeli ćwiczysz brazylijskie jiu-jitsu, to chcesz pojechać do Brazylii, tak?
No tak.
Jeżeli na przykład, dokładnie, jeżeli jesteś piłkarzem, to chcesz odwiedzić kolebkę najlepszych klubów sportowych całego świata i tak
A Muay Thai, no to jest ten Thai, nie?
Stadiony na przykład, nie?
dalej. Dokładnie, więc jakby nie wyobrażałem sobie, zajmując się już przez siedem lat tajskim boksem, żeby nie pojechać do Tajlandii.
Jest. To.
Na basen i fajnie.
Dzisiaj reścik, dzisiaj sobie pójdziemy na sauny, poodpoczywamy troszkę na baseniku. Takie na luzaczku. To się nazywa aktywna regeneracja, że tak powiem, wiecie. Profesjonalna terminologia musi być, nie?
Dobra, co?
<laughs> Idziemy do środka.
No.
Kilka basenów sobie zrobię, a później gdzieś pójdę posiedzieć i będzie fajnie. No, popływamy, chwila muzyczna. Nikogo wokół, słońce, opalamy się. Fajnie, fajnie, pozdro. Patrzcie, jaki widoczek.
Były baseny, teraz jeszcze dla dobrej regeneracji trzeba coś zjeść, tak?
Tak, pierożki. Ale zobacz, zobacz, specjalnie tu przybrałeś, że zero, nie?
Nie, no nie. No.
<laughs> Dla sportowców.
Nawet jakiś rajdowiec ostatnio ten
Wchodzimy i chcemy, nie?
Jeszcze miałem
No, tutaj też kolejna, prawdziwy.
Co? Ale nie robimy treningu, bo mi się chciało.
Dobra, później mamy Kazieczko versus Caput, Kaput? Kaput!
Kaput, Kazieczko.
Kaput!
Kazieczko, pierwsza runda.
Kazieczko tutaj, nie? Andrysza Kita.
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 Uuu, nie no, ja za Kitą jestem zdecydowanie już od wielu lat.
Andryszak nie ma szczęki.
No.
Kita.
Jeśli nie zlekceważy, bo potrafi się tak rozluźnić,
Ta, on taki jest.
No.
że jest taki
A z kim Kita miał ostatnią walkę w ogóle?
Andry...
W K S W to chyba z Bedorfem dopiero.
Nie,
Nie no, wygrał ostatnio.
Czy coś było po.
Coś było, nie?
A dzisiaj z Andryszakiem.
A, dzisiaj na Andryszakiem.
I co, dostał tego kopa jeszcze wcześniej.
Haja wyłapał.
No.
Yy, nie, walczył z takim chyba młodym z W C A jakimś takim czarnym.
No i wygrał.
Tak?
Wygrał, tak?
Wygrał. Ostatnią walkę wygrał.
No miał jakąś taką walkę, że wygrał. Nawet nie tak dawno chyba, z dwie gali temu.
Tak. Os- ostatnią walkę wygrał, ale przedostatnią przegrał tym kopnięciem.
Hajem. Na łeb. Później mamy Rajewskiego, tego starszego albo młodszego w sumie, nie wiem, tego kto, kto się już tam...
Jakie imię?
Eee, Łuki. Z koperą.
Rejewski, Rejewski.
Raju, raju.
No, Raju.
Ale dobry, na Babilonie tam ze dwie walki.
Mamy godzinę siedemnastą. Nażarliśmy się dobrego jedzonka. Zjadłem sobie pierogi ruskie, zjadłem... E, jak to było? Boro...
Zupa borowikowa.
Borowikową zupę w takim chlebku i poprawiłem piwkiem zero, co widzieliście na materiale. Później dwa lody wleciały. Teraz część ekipy poszła na, na Gubałówkę. Yy, mają w planach wjechać chyba kolejką na górę i później sobie zejść. Jakby była odwrotna kolejność, to pewnie bym poszedł z nimi, bo wchodzenie jakby nie robi mi problemu, ale schodzenie tak mi obciąża staw skokowy, że po prostu po tych trzech dniach to mam rozwalone całe kostki. Dlatego stwierdziłem, że zostaję, posiedzimy sobie tutaj, poczekamy na nich i tak naprawdę co, za godzinkę, półtorej idziemy już do, do jednej restauracji, będziemy oglądać K S W pięćdziesiąt cztery only in pay-per-view. <laughs> Ja jestem tu. Tam jest ośrodek, z którego wyszliśmy, a moja ekipa jest tam. Patrzcie to. Sztos jak ja pierdzielę. Legenda głosi, że patrzysz się na takie widoki i przestajesz być zmęczony. U mnie się za bardzo nie sprawdza, może dlatego, że patrzę pod nogi trochę. Ale klimat, ja pierdzielę, czuję się na, jak na wakacjach. Odstawiłem towarzystwo. No i zaczyna się zabawa. Wchodzimy tam. Ach, myślę, że z pół godzinki, czterdzieści minut jestem na górze, a tam idę spać. No już bliżej niż dalej. Tutaj państwo schodzą po łańcuchach. Stromo bardzo. Ach, trzeba uważać. Ale ostatnia prosta i zaraz się melduję. Jest ekipka na szczycie. Kamera pewnie tego nie oddaje, ale... Jeden z wyższych. Ale kurde, jest grub. Ile to ma metrów?
dwa trzysta jeden.
dwa trzysta jeden. Jak podskoczę, to będzie dwa trzysta dwa. No nie, no jest serio tutaj grubo. Już widzę, po tych łańcuchach. Nie wiem jak tu zejść, no ale nie ma innej drogi. Musiałem sobie usiąść, przychillować trochę i pokazać wam tutaj, jak to wygląda. Ja pierdzielę.
Masakra. E, idziemy teraz do restauracji oglądać K S W pięćdziesiąt cztery. Mm, walczy Gamer, walczy Izu. E, ogólnie fajne walki będą, pojedliśmy wcześniej.
Ale była taka...
Zawijamy do auta. No co, Gamer wygrał, fajna walka była, Izu wygrał. Super było, no. Dobry, dobry wyjazd. Widzimy się chyba co, w Warszawie następnym razem mi się wydaje. No i do gali no niecałe trzy tygodnie, nie no, równe trzy tygodnie bez jednego dnia, więc... Yy...
Przygotowania pełną parą.
Tak, sto dziesięć procent odpalamy wrotki. Fajnie, fajnie.
Lurking, I see 'em lurking, I see the serpents, I see 'em lurking. I just work, I don't complain. When I'm at home, I do my thing. When my vocals piercing through this beat, I know they feel the pain. I got things in my mental, you would think I am insane. Hold up, whatever goes round, boy, just don't be losing frames.